W tym materiale zajmiemy się pobiciem wielu rekordów świata z LEGO. Wszystkie pomysły, jakie zostały zaproponowane, pochodzą z naszego serwera Discord od jednych z was. Więc jeśli ty również chcesz brać udział przy tworzeniu następnych odcinków, to koniecznie wbijaj. Link w opisie. Najbardziej sus minifigurka z LEGO już się robi. Do jej zbudowania będzie potrzebne kilka podstawowych elementów. Najpierw tworzymy tułów, później boki i przedni oraz tylny panel. No i gotowe. Sami przyznajcie, że jest bardzo podobny do postaci z gry. Ale zaraz, jest ich dwóch. Ciekawe, który z nich jest impostorem. Najbardziej cringe'owa figurka? Mam tutaj idealnego kandydata. Spójrzcie tylko na ten jego tępy wyraz twarzy. Ale jakby tego było mało, to zobaczcie. Ma on nawet swoją własną małą pelerynkę z logiem oraz swoją nazwą. Czy może być jeszcze gorzej i bardziej cringe'owo? Wydaje mi się, że chyba nie. Najczystsza minifigurka? Już się za to biorę.
Dziś udowodnimy, że biel może być jeszcze bielsza. I co pani powie na taki brud?
To będzie trudno doprać.
A może spróbujmy czegoś trudniejszego?
Tańszy proszek nie doprał.
A nowy skoncentrowany wizir?
Niesamowite! To jest całkiem białe. W tańszym proszku prawdopodobnie wyprałabym to jeszcze raz.
Myślę, że Zygmunt Chajzer z reklamy proszku do prania sprawdził się idealnie do tego rekordu.
Bielsze nie będzie.
Najwścieklejszy minifig. Zdecydowanie będzie to woźny Krzysztof. Bardzo dba o czystość podłóg i wpada w totalny szał, gdy ktoś naniesie mu syfu na posadzkę. Pora na najgrubszą minifigurkę. Myślę, że wygląda całkiem nieźle, a została zbudowana z dosłownie kilkunastu podstawowych elementów. Co ciekawe, można ją też postawić na proste nogi, ale lepiej tego nie robić. To dla niego naprawdę bardzo męczące. Najbardziej martwa figurka? Michał zadowolony szedł do szkoły. Nie zauważył jednak, że na swoich butach miał mnóstwo błota, którym nabrudził na szkolnym korytarzu. Pech chciał, że była to podłoga, którą wcześniej zamiatał Krzysztof. I tak oto Michałek stał się najbardziej martwą figurką LEGO. Najbardziej skibidi... Nie no, heksagonek nawet ty. Do zbudowania jej skorzystamy z takich elementów. Po utworzeniu kibla dodajemy do niego biały torsik i nóżki i gotowe.
Skibidi toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
Dobra, czas na spłuczkę. A jeśli nie chcesz skończyć jak ten Skibidi Toilet, to koniecznie zostaw suba. Brakuje jeszcze kilkudziesięciu do osiągnięcia naszego celu, więc będę bardzo, bardzo wdzięczny. Teraz najbrzydsza figurka. Jest to oczywiście stary dziad z napojem w kolorowej butelce. Nie jest to oczywiście BrickFun, on stoi obok i wiadomo, że nie pije takich świństw. A oczywiście tylko i wyłącznie czystą, źródlaną wodę. A tak serio, przejrzałem kilkanaście internetowych rankingów i znalazłem oto najbrzydszą z figurek.
Była dostępna w dwóch zestawach w 2003 roku i jest naprawdę paskudna. W dodatku ma dziwne nogi na sprężynkach, dzięki czemu można zrobić z nią ciekawą animację kopnięć. Najsilniejsza figurka.
Nie, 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 nie. Co? Mocniejszy.
Jest to oczywiście wielki Polak Mariusz Pudzianowski. Spójrzcie tylko, jak świetnie radzi sobie z 10-kilogramowym ciężarem albo z betonowymi blokami na sztandze. Nic nie jest w stanie go powstrzymać. No może poza ławeczką, która przykleiła mu się do pleców.
To by nic nie dało, to by nic nie dało, nie dałoby nic, to by nic nie dało, nie dałoby nic. To by nic.
Najdziwniejsza budowla z figurek? Jeśli ułożymy kilka figów jeden na drugim, to możemy połączyć je w takie oto ciekawe koło. Co jeszcze lepsze, faktycznie może się toczyć i jest całkiem stabilne. Do zrobienia najbogatszej figurki użyjemy tego oto dżentelmena. Nie może zabraknąć mojego drogiego łańcucha z białego złota. Do tego również złote monety, drogocenne kamienie szlachetne, sztabki złota oraz mnóstwo gotówki. Teraz już chyba nikt nie zaprzeczy, że to właśnie on jest najbogatszy. Wygląda niemalże jak sprzedawca zniczy w listopadzie. Do największych figurek mam idealnych kandydatów. Są to ludziki, które jakiś czas temu wydrukowałem na swojej drukarce 3D. Są naprawdę ogromne. Do budowy najbrzydszego domku wspiąłem się na szczyt moich umiejętności i poskładałem kolorowe ściany. Z separatorów natomiast wykonałem prosty dach. Teraz czas na paskudny samochód oraz rodzinkę zamieszkującą tą piękną budowlę. Będzie to mama, tata oraz ich synek. Niestety tata musi pilnie jechać na zakupy po mleko. Ciekawe, czy wróci. Najwyższą figurkę możemy wykonać z elementów chudego z setów Toy Story. Najniższą natomiast zrobimy w ten sposób. Do najbardziej niebezpiecznej pułapki zamówiłem takie oto ostre miecze. Pomyliłem się jednak przy składaniu zamówienia i zamówiłem je odrobinę większe. To jednak żaden problem. Możecie kojarzyć sprężynkę z odcinka o satysfakcjonujących rzeczach z LEGO, który puściłem u siebie na kanale parę tygodni temu. Nada się ona do nich idealnie. Do otworów po kolei dodałem ostrza i pułapka jest już gotowa do zastawienia jej na nic nie spodziewającą się ofiarę.
No debil. Mama, ojciec znów się przewrócił.